Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.
Cały świat patrzy na mnie jak na Jordana, gdy wrócił z
Nowy rok mogliśmy zacząć od najnowszego singla Sentino, który zapowiada, że wraca jak Jordan z numerem 45. Co prawda Jordan jak wrócił z 45 zagrał najgorszy sezon ever, więc oby się nie ziściło. Gorący klimat Barcelony zapowiada się hitowo, plus Sentino zapowiedział, że podpisał kontrakt za milion. Być może to będzie jego rok.
Jestem stąd, gdzie co krok jakaś lichwa. Tak się dorasta.
Czarno-biały Kobik wjeżdża na ostro i wymienia, na co ma wywalone, i trzeba powiedzieć, że robi to dobrze. Beat od ADZ i Leśnego elegancko spina całość. Czy to dobry singiel? To ocencie sami. Nowe sławy? Bardzo proszę. Panowie wjeżdżają w 2022 roku w towarzystwie refrenu Persa i szalonego featuringu Łony. Wstępnie nie to kolejny singiel zapowiadający najnowsze sławy i przy okazji zupełnie różny od dwóch poprzednich. Czy siadło? To opór. Plus podobno obecność Łony na płycie to byłoby marzenie sławów. Oby w nowym roku spełnili ich jak najwięcej. Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.